Czy Nagini z Harry'ego Pottera miała ludzką świadomość, nawet kiedy była już tylko wężem? No i tu zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Bo patrz, Nagini to nie był zwykły wąż. To była Maledictus, czyli osoba przeklęta, która powoli, krok po kroku, traci swoje człowieczeństwo, aż w końcu na zawsze zostaje zamknięta w ciele zwierzęcia. I teraz pytanie, które rozwala ludziom mózgi. Czy w środku nadal była człowiekiem? Czy myślała po ludzku? Z tego co wiemy, wygląda to mniej więcej tak. Jeden. Na początku tak, była w pełni człowiekiem, miała emocje, myśli, świadomość, wszystko. Dwa. W trakcie przemiany zaczynała to tracić, jej ludzka osobowość powoli odpadała, a zwierzęce instynkty przejmowały kontrolę. Trzeci. Po pełnej transformacji ludzka świadomość znika, kiedy zamieniła się w węża na stałe, to już koniec. Nie mówi, nie myśli jak człowiek, nie rozumie świata jak człowiek. Nie ma wewnętrznego ja, zostaje tylko ciało plus instynkt. Dlatego Voldemort nie traktował jej jak partnerki czy towarzyszki, tylko jak narzędzie, bo wiedział, że ona już nie jest sobą. Więc finalnie? Nie, Nagini nie miała ludzkiej świadomości jako wąż. Została jej tylko fizyczna forma. Osoba, którą była wcześniej, po prostu zniknęła.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.